Świat małej księżniczki. Świat małej księżniczki. Świat księżniczki, świat księżniczki.
Występują Beata Wyrąbkiewicz, Anna Apostolakis, Izabela Dąbrowska, Jarosław Domin, Wojciech Machnicki, Stefan Knothe, Ryszard Olesiński, Modest Ruciński i Andrzej Ferenc.
Oddajcie mi smoczek.
Dzień dobry, księżniczko.
Dzień dobry.
No. O, ha, ha, ha.
<laughs>
Hej, brzdącu, po co ci smoczek?
Ale ja go lubię.
A ja lubię widzieć twoją śliczną buzię.
Księżniczko, dlaczego tak lubisz swój smoczek?
Mm. Lubię jego zapach. Ach.
Cium, cium. Smoczki są dla maluszków.
Lubię jego smak.
Voilà. O, no nie.
Lubię go moczyć w wodzie, żeby był soczysty. Cium, cium, cium. Mm.
Niezbyt mi się to podoba.
A ty chcesz spróbować?
Nie, jesteś bardzo miła, ale dziękuję.
Mm.
Miłych snów. Śpij dobrze. Mua.
Smo, smoczek!
Gdzie on jest? O.
Księżniczko, właśnie widzę.
Jestem zajęta.
Szukasz czegoś?
Aha. W nocy ktoś ukradł mój smoczek. Gdzie on jest?
Gdzie co jest, księżniczko?
Mój smoczek!
Ha! W mojej kuchni nie ma żadnych smoczków.
A może ty go wzięłaś?
Nie!
<laughs> Dobry strzał trzeba wypracować.
Ty go wziąłeś!
O!
Uważaj!
O czym mówisz, córeczko?
O moim smoczku.
Tam nie ma żadnych smoczków, kochanie.
Uch. A może ty go masz, powiedz?
Ja? Nie. Generałowie nie używają smoczków.
Mm.
Hmm. I voilà.
O, naprawdę nie powinnam. Okropne przyzwyczajenie.
Dobrze.
Poczekaj, wezmę tylko jedną. O tę. Albo lepiej tę. O.
Ja chcę mój smoczek!
A?
Ojejku, moja truflowa czekoladka.
Czy ty go wzięłaś?
Słońce, jesteś już trochę za duża na smoczek.
A więc wzięłaś go. Gdzie on jest?
Wyrzuciłam go.
O.
Hmm.
A ja chcę mój smoczek. Ja chcę mój smoczek. Ja chcę mój smoczek. Ja chcę mój smoczek. Ach. Gdzie on może być? Tu go nie ma.
O, z nadzieniem truskawkowym.
Wspaniała!
Mm. O, pyszne.
O, jest tutaj!
O!
O!
Ja chcę mój smoczek.
To brzydkie przyzwyczajenie.
Mówiłaś, że jedzenie czekoladek to brzydkie przyzwyczajenie, a ciągle je jesz.
No ładnie.
Jeśli ty zrezygnujesz ze smoczka, ja przestanę podjadać czekoladowe trufle.
O, razem będziemy się odzwyczajać.
O.
Tak jest, skarbie.
Zgoda.
O, brawo!
Brawo. Gratuluję ci.
Aha. Ty też musisz się odzwyczaić.
O! O!
Ale, ale... Nie!
Oddaj! Nie! Moje radio!
Księżniczko, co u ciebie?
Witaj!
Tęsknisz za swoim smoczkiem?
Um, nie tęskniłam w czasie śniadania. E, mniam, mniam. Ani na spacerze,
A. Ech. No.
ani kiedy robiłam inspekcję wojsk.
O, moja Karusia.
W czasie obiadu nawet o nim nie pomyślałam.
O.
Ale w nocy trochę mi go brakowało. Ojej. Może tylko pójdę zobaczyć, czy ciągle tam leży. Ach. No proszę, a co się tutaj dzieje?
<laughs>
Niedobra mama.
A, a, mm, mm,
O, rety!
mm. Masz skarbie.
O.
O.
Hmm.
O, nareszcie.
Pięknie dzisiaj wyglądasz.
Dziękuję ci.
Moja kochana Karusiu.
O.
No, weź.
Co się stało?
Smoczki są dla maluchów. Możesz go schować.
Schować?
Odzwyczajamy się razem.
Um,
Grzeczna mamusia.
O. Trudno.
No cóż.
Niewiarygodne.
Dobranoc.
Dobranoc, księżniczko.
Moje czekoladki.
Tęsknię za swoją Karusią.
Moja muzyka.
Moja szminka.
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa, reżyseria Dorota Kawęcka, dialogi Dorota Dziadkiewicz, montaż i dźwięk Jakub Milencki, tekst piosenki Wiesława Sujkowska, opracowanie muzyczne Piotr Gogol, kierownictwo produkcji Monika Wojtysiak.